Tak naprawdę trudno nam jednoznacznie powiedzieć, co wpłynęło na tak ogromną popularność Zakopanego. Na pewno Tatry, góralska muzyka, góralska sztuka i budownictwo ludowe przyciągnęło pod Giewont rzeszę zwolenników, osób poszukujących wolności, niepodległości, poszukujących swobody. Tutaj przyjeżdżał właściwie każdy literat, każdy naukowiec, każdy artysta, wielu polityków i wielu wspaniałych lekarzy. Goście początkowo zamieszkujący w domach górali, później zaczęli wznosić swoje obiekty. Domy te różnią się od siebie w zależności od czasu, kiedy powstały. Są to różnorodne formy architektoniczne, różnorodne detale oraz różnorodna stylistyka. Tym, co je łączy, to tradycyjny materiał, drewno oraz zrębowa konstrukcja. Ja nazywam się Natalia Skiepko i dziś chciałabym Wam pokazać te wyjątkowe domy tych wybitnych postaci. Znajdujemy się w ogrodzie willi Elżbieciny. Jest to willa, dziś powiemy, wzniesiona w stylu zakopiańskim, rozbudowana przez polityka Wojciecha Korfantego. Pierwotnie Elżbiecina była niewielką chałupą letniskową, wybudowaną w tysiąc dziewięćset dwunastym roku przez Wojciecha Roja, przyjaciela samego Tytusa Chałubińskiego. Korfanty nabył ten obiekt w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku dla swojej żony Elżbiety i to od jej imienia do dziś funkcjonuje ta nazwa Elżbiecina. Polityk, chcąc zapewnić komfortowy dom dla swojej rodziny, podjął się od samego początku jej rozbudowy. Już w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku projekt rozbudowy został powierzony przyszłemu burmistrzowi miasta Zakopanego Leopoldowi Winnickiemu, który w tym czasie współpracował z architektem Zygmuntem Ostafinem. Co ciekawe, Ostafin to niesamowity pasjonat, etnograf, który z wielkim szacunkiem traktował zasoby podhalańskiej sztuki ludowej i to widać w tej przebudowie. W środku zachowano oryginalny układ wnętrz, oryginalne detale oraz dekoracje. Obiekt rozbudowano o skrzydło w kierunku ulicy Zamoyskiego oraz zaadaptowano poddasze na cele mieszkalne. Pasja, zaangażowanie i miłość do rodzinnego domu, ogrom pracy i wysiłek, jaki włożyli państwo Jabłońscy, sprawiły, że dziś możemy ten dom podziwiać zarówno z zewnątrz, jak i wewnątrz. Elżbiecina jest udostępniana na liczne uroczystości współorganizowane między innymi przez Urząd Miasta Zakopane czy stowarzyszenia. Każdy z nas może zobaczyć ten piękny dom, tym bardziej, że dość pieczołowicie zrekonstruowane są wnętrza.
których zakomponowano zarówno meble antyczne, jak i współczesne. Do dzisiejszego dnia możemy podziwiać piękne sosręby wykonane w stylu zakopiańskim, gdzie odnajdziemy datę budowy, charakterystyczne elementy florystyczne cechujące styl zakopiański, jak również inne detale, które zostały wprowadzone za czasów Korfantych. Korfantowie bardzo często gościli w Zakopanem. Tak naprawdę Korfanty przyjaźnił się z góralami. Jego bliska relacja z Wojciechem Brzegą jest udokumentowana przez górala między innymi w książce Żywot górala poczciwego. Możemy tam doszukać się wspomnień, jak i relacji, jakie łączyły Korfantych z góralami. Korfanty został honorowym obywatelem miasta Zakopane. To tutaj, do tego domu przybywały elity intelektualne, artystyczne i naukowe. Polityk bardzo przyjaźnił się z Kornelem Makuszyńskim czy z Stanisławem Ignacym Witkiewiczem, który portretował całą jego rodzinę właśnie w Elżbiecinie. Za nami Limba, willa wzniesiona już w stylu zakopiańskim, w nawiązaniu do konwencji i idei głoszonych przez Stanisława Witkiewicza. O ile Elżbiecina, którą widzieliśmy wcześniej, była obiektem rozbudowanym do willi, o tyle właśnie Limba od samego początku została zaplanowana jako willa. Limba zapisała się na kartach historii jako sezonowy dom, w którym od tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku gościł Karol Szymanowski. Szymanowski absolutnie zafascynował się kulturą, sztuką, a przede wszystkim muzyką góralską. To właśnie w Limbie komponował słynne Harnasie. Harnasie tworzył przy współudziale szalenie zdolnej góralskiej dziewczyny Heleny Roj-Kozłowskiej, zwanej najpiękniejszym kwiatem Podhala. Limba służyła Szymanowskiemu jako czasowy dom. Od tysiąc dziewięćset trzydziestego roku przeniósł się do Atmy, którą dzierżawił, a później kupił. O ile Atma na dzień dzisiejszy jest oddziałem Muzeum Narodowego w Krakowie, o tyle Limba, jak widzimy, tego szczęścia nie miała. W Limbie zobaczymy, jak wielki wpływ na styl zakopiański miało budownictwo ludowe. Przede wszystkim zobaczymy to w konstrukcji zrębowej oraz w narożnych węgłach, które krzyżując się ze sobą w dwóch ostatnich wieńcach wychodzą przed lico zrębu i są rozrzeźbione w te dekoracyjne rysie. Zobaczymy też charakterystyczną werandę, a w środku znajdują się również sosręby z motywami w stylu zakopiańskim. Willa prezentuje bardzo charakterystyczny dla stylu zakopiańskiego formalny układ bryły, czyli posiada tą charakterystyczną, wysuniętą część środkową, dwukondygnacyjną przeszkloną werandę. Stan techniczny Limby pogarsza się z roku na rok. Limba niemniej jednak trwa uparcie i niestrudzenie. Mamy nadzieję, że ten lepszy moment i ten lepszy czas dla Limby jeszcze nadejdzie i nie zniknie ona z krajobrazu kulturowego miasta i będzie mogła cieszyć kolejne pokolenia.
Znajdujemy się przed domem, w którym podczas zakopiańskich pobytów zamieszkiwał warszawski chirurg Władysław Matlakowski. Ten unikatowy dom prezentuje bardzo ważne ogniwo w toku rozwoju form architektury podhalańskiej. Jest to tak zwana chałupa letniskowa. Chałupy letniskowe wyróżniały się w stosunku do chałup góralskich swoją kubaturą, sposobem obróbki materiału, jak również podziałem funkcjonalnym powierzchni użytkowej. W domach tych nie znajdziemy izb, w domach tych są pokoje. Nie ma tutaj również góralskich dźwierzy, tutaj są drzwi. I w tym zachowane najpiękniejsze pańskie drzwi dwuskrzydłowe. Dom Sobońki, bo tak też go nazywano w okresie międzywojennym, został wzniesiony około tysiąc osiemset sześćdziesiątego piątego roku i jest miejscem szczególnym. Dlaczego? Bo od tysiąc osiemset sześćdziesiątego piątego roku niewiele się tutaj zmieniło. Przez dziesiątki lat przeprowadzano jedynie zachowawczą, bieżącą konserwację w ramach codziennego użytkowania budowli. Dlatego też w obecnym momencie to najlepiej zachowany obiekt tego typu w Zakopanem. Taki stan rzeczy zawdzięczamy wspaniałym właścicielom tego miejsca, którzy od pokoleń dbają o tę chałupę jak o największy skarb. Jesteśmy teraz przed willą doktora Gustawa Nowotnego, która wznosi się na zakopiańskiej Kotelnicy. Doktor Nowotny przyjechał i zamieszkał w Zakopanem w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku, a w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku w tym właśnie miejscu stanęła willa doktora według projektu architekta Karola Stryjeńskiego i Stefana Majera. Obiekt jest szczególny, jest unikatowy, willi w tym stylu jest zaledwie kilka w całym kraju. Dlaczego jest szczególny? Jest to obiekt wzniesiony w stylistyce Art Deco. Nie znajdziemy tutaj florystycznych motywów tatrzańskiej przyrody, które powszechnie występują w stylu zakopiańskim według koncepcji Stanisława Witkiewicza. I nie znajdziemy tutaj też elementów charakterystycznych dla budownictwa ludowego. Czym on się wpisuje w krajobraz kulturowy? To oczywiście techniką, technologią oraz materiałami. To również jest ta sama zrębowa konstrukcja i te same zasady budowania obiektu. Willa wyróżnia się unikatowym sposobem dekoracji. E, tak jak wspomniałam, jest to przede wszystkim Art Deco. Są to kryształkowe motywy, romboidalny szalunek. Szalunek zobaczymy w szczytach i zobaczymy we wnętrzach. Natomiast przepiękne e, kryształkowe cięcia zaobserwujemy w węgłach narożnych budynku. Szczególnie cenne jest to, że obiekt ma tak troskliwych właścicieli. Gdyby nie panie, które tutaj mieszkają, po pierwsze nie byłoby nas tutaj, a po drugie zapewne nie byłoby tego obiektu. We wnętrzach wszystko jest zachowane, każda szczeblina, każda boazeria, każdy mebel, a nawet żyrandol.
Warto zapamiętać, że współtwórcą tej willi jest Stefan Meyer, krakowski architekt, konserwator, który bardzo mocno i ściśle współpracował z krakowskim konserwatorem Bogdanem Treterem. Panowie czynili tutaj szereg działań, które miały na celu ochronę podhalańskiego budownictwa ludowego, a także formułowali wytyczne, które miały za zadanie ukierunkować rozwój architektury drewnianej w taki sposób, aby ona komponowała się z zastanym krajobrazem. Warto też pamiętać, że to właśnie wpisy do rejestru zabytków z Zakopanego są jednymi z pierwszych w Polsce i są sygnowane przez Bogdana Tretera. Jesteśmy w ogrodzie Willi Cicha, w willi Karola Kłosowskiego, artysty młodopolskiego, który właściwie całe swoje życie poświęcił na udekorowanie tego domu. Karol Kłosowski, pochodzący z Podola, ożenił się w tysiąc dziewięćset siódmym roku z poetką ludową Kasią Sobczakówną i zamieszkał właśnie tutaj. Swoje życie poświęcił twórczości artystycznej, a także był wspaniałym pedagogiem wykładającym w zakopiańskich szkołach. Karol Kłosowski był uczniem artystów takich jak Stanisław Wyspiański czy Mehoffer. Widać to w jego twórczości, przede wszystkim widać to w bogato dekorowanych wnętrzach. W twórczości Karola Kłosowskiego szczególne miejsce zajmowało rzemiosło. Artysta sam projektował i sam wykonywał wszelkiego rodzaju dekoracje snycerskie, czy wycinanki, czy bogato zdobione koronki. Zajmował go świat sztuki ludowej, regionalne motywy, które widział zarówno pod Tatrami, jak i w narodzinnym Podolu. To tutaj spotykali się młodopolscy artyści oraz artyści okresu międzywojennego. Artysta współpracował z swoją żoną, a niegasnącą inspiracją były również jego dzieci, w szczególności Helena, której liczne portrety możemy zobaczyć we wnętrzach. Willa Cicha jest taką szkatułką, jest skarbnicą. W Willi Cichej e, zobaczymy najmniejsze elementy florystyczne, elementy dekoracyjne. Artysta w unikatowy sposób łączy sztukę rodzimą Podhala z stylem zakopiańskim. Willa Cicha jest jedynym obiektem w swoim rodzaju, jest absolutnym unikatem i koniecznie trzeba ją zobaczyć. Będąc na Harendzie, koniecznie trzeba odwiedzić dom poety i literata Jana Kasprowicza. Kasprowicz do Zakopanego zaczął przyjeżdżać już końcem dziewiętnastego wieku, a w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku zamieszkał tutaj na stałe, w tej właśnie willi, w willi Harenda. Swoją datę zamieszkania Kasprowicz wyrył na Sosrębie tysiąc dziewięćset dwadzieścia trzy, zobaczymy w jednym pokoju.
Willa została wzniesiona w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku przez górala Cieślę i jest taką bardzo ciekawą próbą ukazania możliwości adaptacji stylu zakopiańskiego Stanisława Witkiewicza na potrzeby wznoszenia willi przez właśnie lokalnych budarzy. Co koniecznie trzeba zobaczyć na Harendzie, to willę oraz mauzoleum Jana Kasprowicza, absolutne dzieło sztuki Art Deco, ukończone w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku według projektu Karola Stryjeńskiego. We wnętrzu znajduje się także przepiękny art dekowski drewniany ołtarz autorstwa Jana Szczepkowskiego z Krakowa. Będąc na Harendzie, koniecznie zwróćcie uwagę, w jaki sposób przeprowadzono tutaj remont konserwatorski. Pozostały wszystkie stolarki okienne, wszystkie stolarki drzwiowe oraz większość historycznych przeszkleń. Stowarzyszenie Przyjaciół Twórczości Jana Kasprowicza, opiekujące się tym miejscem, na bieżąco dba o każdy detal i o każdy szczegół. Jesteśmy na Harendzie. Kościół to najstarszy zabytek w Zakopanem. Jego historia sięga tysiąc siedemset dziesiątego roku. Pierwotnie kościół zlokalizowany był w Zakrzowie. Tutaj został translokowany w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym i jest to bardzo ciekawy przykład przeniesienia, translokowania obiektu w celu uratowania go przed eliminacją z przestrzeni, przed rozbiórką. Wielkie zasługi w to dzieło miała rodzina Jana Kasprowicza. To właśnie Maria Kasprowiczowa ofiarowała działkę pod budowę kościoła, a duże zasługi na polu samego przeniesienia i renowacji kościoła po translokacji miał zięć Jana Kasprowicza, Władysław Jarocki. Tutaj wielką pracę wykonała także ówczesna konserwator krakowska Hanna Pieńkowska, która zgodziła się na tą translokację i nadzorowała pracę z ramienia Urzędu Konserwatorskiego. Co jest szczególnie cenne w tym kościele, to polichromie oraz unikatowa jak na nasz region więźba stolcowa z ciesielskimi znakami montażowymi, które zachowane są do dzisiaj. W ostatnim czasie parafia zaangażowała się w rozpoczęcie przygody, w remont konserwatorski. Wielkim staraniem księdza proboszcza, mieszkańców, a także władz miasta prowadzone są prace konserwatorskie. W tym roku wymieniono pokrycie dachowe, a także rozpoczęto renowację polichromii we wnętrzach. Jesteśmy przed domem góralskiej rodziny Gąsieniców Sobczaków. W tym momencie jest to filia Muzeum Tatrzańskiego, którą możemy zwiedzać zarówno z zewnątrz, jak i wewnątrz. Co ciekawe, na ten moment to jeden z najstarszych domów, a właściwie Izba Biała z tysiąc osiemset trzydziestego roku została tutaj przeniesiona i rozbudowana o drugą izbę w tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym roku. Dom ten jest świetnym przykładem tradycyjnej ludowej budarki, która tak ogromnie zafascynowała i zaciekawiła badaczy końca dziewiętnastego wieku, w tym Stanisława Witkiewicza, który zainspirowany sztuką ludową zaczął projektować i tworzyć okazałe wille w stylu zakopiańskim. We wnętrzach możemy zobaczyć Typowe przedmioty użytku codziennego rodzin góralskich, a także zaaranżowane wnętrza w Izbie Białej i w Izbie Czarnej. Do zobaczenia bardzo ciekawe eksponaty. W Czarnej Izbie możemy zobaczyć sosrąb ocalały z chałupy Kuby Kołodzieja, pierwotnie znajdującej się na ulicy Krupówki. Sosrąb ten uratował dyrektor Muzeum Tatrzańskiego Juliusz Zborowski i właśnie dziś jest wmontowany w Czarnej Izbie w chałupie Gąsieńców Sobczaków. Budownictwo ludowe na Podhalu jest najważniejszym zasobem zabytków. Nie każda chałupa ma tyle szczęścia, co chałupa na Rojach, filia Muzeum Tatrzańskiego. Niestety, ale podhalańskie budownictwo ludowe znika i to znika w zastraszającym tempie. Bardzo często te najcenniejsze obiekty padają ofiarą tragedii, padają ofiarą pożarów. Ten moment, kiedy obiekt spłonie, czy częściowo zostanie nadpalony, jest właściwie jego końcem. Te obiekty zostają wyłączone z użytkowania, zostają wyeliminowane z krajobrazu. Za nami przepiękna niegdyś chałupa, bardzo tradycyjna, przykład budownictwa ludowego, chałupa w zagrodzie. Od strony zachodniej zachowały się zawalone relikty zabudowań gospodarczych, sopy dwuwnętrznej z boiskiem i zachowały się też relikty tej chałupy. Chałupa posiadała przecudne drzwi oraz odrzwia, których fragmenty jeszcze dostrzeżemy. Gdy zajrzymy do środka, zobaczymy bardzo unikatowy krzyż rozrzeźbiony o florystyczne motywy przed stylem zakopiańskim. Krzyż znajduje się w nadprożu i zobaczymy również zacięte krzyże świętego Andrzeja, które są od spodu rysi. Krzyże zacinane w węgłach miały zapewnić ochronę i pomyślność dla tego domu. Chałupy góralskie były integralnym elementem zagrody. Na Podhalu najczęściej zagrody były dwubudynkowe. Obok budynku mieszkalnego, czyli chałupy, pod kątem prostym od zachodu przylegał budynek gospodarczy, czyli szopa, inaczej sopa. Na przykładzie obiektu, który jest z tyłu, możemy zauważyć te najbardziej charakterystyczne i pierwotne elementy i cechy budownictwa ludowego, czyli te pierwiastki, które zafascynowały Stanisława Witkiewicza oraz późniejszych architektów do tworzenia dzieł w architekturze drewnianej w stylu bądź w stylistyce nawiązującej do budownictwa rodzimego czy do stylu zakopiańskiego. Charakterystycznym elementem chałupy góralskiej jest konstrukcja zrębowa oraz to, że każda izba jest integralnym konstrukcyjnie elementem i dopiero dwie izby stanowią jedną całość, złączone są one ze sobą sienią, przy czym każdy element stanowi niezależną konstrukcję. Co jest bardzo ciekawe, zrąb budynku oparty w węgłach jest na kamiennych peckach i właśnie te elementy możemy zaobserwować na tym zachowanym w pierwotnym stanie domu góralskim, czyli chałupie. Charakterystycznym elementem zagrody góralskiej były także jesiony. Jesiony wzrastały wraz z chałupą, bądź też domy były lokowane w pobliżu istniejącego starodrzewu.
Jesion pełnił bardzo ważną funkcję. Zabezpieczał obiekt przed ulewami, przed burzami, przed piorunami, a bujne jego liście zabezpieczały także przed przemieszczaniem się ognia. Z kolei korzenie, które wrastały pod chałupę, osuszały właściwie podwalinę oraz podłogi. W dzisiejszych czasach niestety jesiony bardzo często są wycinane, nie dostrzega się ich tych pierwotnych funkcji, traktowane są jako takie elementy, które mogą stanowić zagrożenie dla życia i mienia, a także negatywnie postrzegane jest to, że bardzo szybko tracą liście, bądź że te liście zalegają na pokryciu dachowym i wymagają po prostu czyszczenia. Wycinanie jesionów oraz niewiedza o ich pierwotnej funkcji jest ogromną stratą dla dziedzictwa kulturowego Podhala. Podhalańskie budownictwo ludowe, czyli chałupy oraz budynki gospodarcze przede wszystkim, na ten moment są najbardziej zagrożone zniknięciem z krajobrazu kulturowego regionu. Niestety, ale to właśnie te obiekty najczęściej są porzucone, są pozbawione funkcji. Jeżeli to się stanie, tak nieużytkowany obiekt bardzo szybko popada w ruinę. Proces degradacji drewna jest błyskawiczny. Jeżeli utracimy te obiekty, tak naprawdę zniknie nasza wiedza na temat dawnych technik budowlanych, na temat technologii, na temat sposobu funkcjonowania góralskich rodzin. To bardzo ważne, aby akurat zagrody góralskie pozostały z nami. Koliba to pierwszy budynek w stylu zakopiańskim, tym samym to najważniejszy budynek. Wzniesiona rękami zakopiańskich budarzy była manifestem witkiewiczowskich idei stylu zakopiańskiego. Czym był styl zakopiański, jakie miał znaczenie i czym się charakteryzował, możecie zobaczyć w środku, ponieważ w budynku czynna jest ekspozycja Muzeum Tatrzańskiego w całości poświęcona właśnie stylowi zakopiańskiemu. Powstanie Koliby oraz działalność twórcza i artystyczna Stanisława Witkiewicza mają fundamentalne znaczenie dla rozwoju Zakopanego. Odkrycie sztuki góralskiej, budownictwa ludowego, podniesienie tego rzemiosła do rangi sztuki, do rangi stylu architektonicznego miało decydujący wpływ na dalszy rozwój miejscowości. Tak naprawdę do dnia dzisiejszego architekci i artyści czerpią inspiracje nie tyle co ze sztuki ludowej, tyle co właśnie ze stylu zakopiańskiego. Zakopane zmienia się, jednak pośród tego zgiełku wciąż są obiekty warte uwagi. Znajdziecie tutaj zarówno te zabytki, które są powszechnie znane i promowane, jak również te, do których jeszcze nie dotarliście, o których zdaje się, że zapomnieliśmy. One również czekają na odkrycie, one również walczą o przetrwanie. Jeżeli kiedykolwiek będziecie w Zakopanem, koniecznie odwiedźcie te miejsca.